Gdyby doszło do takiego wariantu próby podważenia czy wyeliminowania właśnie Sławomira Mentzena z drugiej tury, czy Stany Zjednoczone, Donald Trump byłyby gotowe wtrącić się w to i próbować zapobiec tej sytuacji? Amerykanie mają dość duże doświadczenia w ingerowaniu w procesy wyborcze, demokratyczne. Przecież pomarańczowa rewolucja na Ukrainie była de facto sfinansowana przez pieniądze amerykańskie. Czy pana zdaniem taki wariant ze względu na strategiczne położenie Polski i dość istotne dla Stanów Zjednoczonych jest możliwy?
To jest świetne pytanie, na które nie sposób w tej chwili odpowiedzieć, ale nie dlatego, żeby w ogóle się, znaczy, żeby było jakieś totalne zagubienie, po prostu jest za mało przesłanek. Ale trzeba na to patrzeć, jeżeli byśmy chcieli na to pytanie odpowiedzieć, trzeba na to patrzeć absolutnie w planie strategicznym, bo niczego administracja Donalda Trumpa nie zrobi na piękne oczy z miłości do tej czy innej partii politycznej w Polsce. I to zresztą już widzimy, ponieważ te śmieszne nadzieje polityków PiS, że Donald Trump stąpi na zasadzie deus ex machina gdzieś tam z niebiosów i powie głosujcie na Nawrockiego, no to się nie sprawdziło i się nie sprawdzi przed tymi wyborami. Nawet moim zdaniem, gdyby Donald Trump przyjechał tutaj przed wyborami do Polski, co też jest bardzo wątpliwe. I dokładnie to samo dotyczy Sławomira Mentzena. Jeżeli nie będzie interesu w tym, to administracja amerykańska nie zajmie stanowiska. I teraz dlaczego mówię, że nie mamy tych przesłanek? Bo tak naprawdę my nie wiemy, co się dzieje za kulisami. Jeżeli jest tak, że mimo swoich zewnętrznych gestów i mimo mm, retoryki rząd Donalda Tuska ma jakiś gorący kontakt z administracją Trumpa i tam jest porozumienie co do podtrzymania pewnych rzeczy liczących się dla Amerykanów. A co się dla nich liczy? Oni się nie chcą wycofywać całkowicie z Europy, nie chcą się wycofywać z NATO. To są bzdury, które niestety w Polsce no, w tak zwanym komentariacie krążą na potęgę. Natomiast chcą rzeczywiście odciążyć własny, że tak powiem, budżet, ale budżet mam tu na myśli nie ten finansowy, tylko używam tego słowa umownie. Odciążyć swoje państwo od ciężaru sprawowania hegemonicznej kontroli nad całym światem, bo uważają, że tak się po prostu już nie da, że oni są nadmiernie obciążeni i że muszą wrócić do wzmacniania swojej konstrukcji wewnętrznej i wzmacniania państwa od wewnątrz po to, żeby być wciąż dominującym, ale jednym z wielu uczestników światowej gry. I w tym sensie jest Ameryce tutaj potrzebna pewna, można powiedzieć, delegacja. No, Marek Budzisz użył takiego zgrabnego sformułowania wielopaństwowy Izrael w tej strefie europejskiej.
Um, oczywiście no to jest też pewna hipoteza, w tym wypadku Marka Budzisza, ale ja uważam też, że coś takiego Amerykanom jest potrzebne. I teraz jest pytanie, kto to spełni. Czy Emmanuel Macron, jeżeli tak, to proszę bardzo, Emmanuel, rób sobie tutaj co chcesz, byle byśmy my byli, nasze potrzeby były zaspokojone. Jeżeli Donald Tusk, nie ma problemu, proszę uprzejmie. Natomiast jeżeli obecna polska władza poszła w, w, w wymiarze faktycznym w tę stronę, na którą wskazywałaby retoryka, no to tu może być problem. To wtedy rzeczywiście może się okazać, że w razie jakiejś próby manipulacji wynikiem wyborczych, wyborczym przez obecną władzę będziemy mieli jakiś rodzaj politycznej interwencji, który nie będzie oczywiście motywowany umiłowaniem dla demokracji, tylko będzie motywowany tym, że w innej władzy, tej, która, czy w kimś, kto rzeczywiście wygra, a na przykład będzie próba, żeby go tego zwycięstwa pozbawić, Waszyngton będzie upatrywał lepszego partnera dla wypełnienia swoich celów niż ten zwycięzca fałszywy ewentualnie. Także no, podsumowując, my po prostu nie wiemy, jakie układy są pomiędzy poszczególnymi fragmentami polskiej sceny politycznej a Waszyngtonem, jeżeli w ogóle jakieś są, bo jest również możliwe, że w ogóle takich nie ma. No jeżeli na przykład jedynym junktim pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a administracją Donalda Trumpa jest pan Dominik Tarczyński, no to jakby no kabareciarz po prostu, no to, to nie ma o czym mówić.